Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem zajmiemy się wiekiem. Ale nie wiekiem w sensie 100 lat, jednostką okresu czasu, jaki używamy w naszej historycznej chronologii, ale wiekiem człowieka. Chodzi o to, że obecnie nasi przywódcy, no, wyeksponowane są tutaj Stany Zjednoczone, ale są ludźmi bardzo, bardzo zaawansowanymi wiekowo. Sytuacja w BRICS-ie nie jest też lepsza, gdyż towarzysz Xi jest już po 70, towarzysz Wołodia też, a zarządzający w Brazylii skazany kryminalista komuch Lula da Silva jest już prawie 80-latkiem. A Modi też jest zaawansowany wiekiem w Indiach, więc nie wygląda to dobrze. To już mówię, by zrównoważyć fanów BRICS-u, którzy już klaskają uszami, że jednak tam jest dużo lepiej. Nie jest. Oczywiście już zaznaczę, nie jestem przeciwko starszym ludziom, gdyż niektórzy mimo zaawansowanego wieku mają świetny umysł, nawet całkiem niezłą formę jak na swój wiek. Niemniej jednak widzimy, że wchodzimy w coś takiego, to co było też przed wojną drugą na przykład, w gerontokrację, czyli rządy starców, a jednocześnie koło tych starców pałętają się niekompetentni, bardzo młodzi ludzie, często przed 30, ich ponagierzy czy ponagierki. I należy wspomnieć, że brakuje tutaj balansu. Nie ma ludzi, którzy mają doświadczenie życiowe, ale jeszcze mają obok tego doświadczenia dużo właśnie energii, którą mogliby wykorzystać na dobre rządzenie. Dotyczy to tak samo i korporacji, i różnych tam rządów, których nie widzimy. George Soros, staruch, no teraz niby jego syn coś przejął, ale do końca nie wierzę. Bill Gates też już zaawansowany wiekowo i im podobni ludzie, pewnie jeszcze starsi. Z rządów, które widzimy i z rządów, które nie widzimy, dostrzegamy te same problemy. Brakuje ludzi właśnie w wieku 45-55, którzy, jak już wspomniałem, przeżyli trochę, nauczyli się trochę o świecie, jeśli nie są przygłupami i mają wystarczająco jeszcze energii, by to doświadczenie wystarczająco dobrze spożytkować. Niemniej jednak jest zaburzenie. Jakbyśmy rozłożyli właśnie wiek na wykresie, mamy dużą górkę właśnie reprezentacji ludzi zdecydowanie starszych i dużą górkę reprezentacji ludzi bardzo, bardzo młodych, za młodych, by cokolwiek robić w rządzeniu. Właśnie tych pośrodku brakuje i wzywam o proporcje, gdyż wiadomo, że wszystkie zaburzenia proporcji prowadzą do dalszych patologii, a już mamy patologii niemało. I będzie, jeśli się nic nie zmieni, jeszcze gorzej.
Nie chcę tutaj za dużo poświęcić czasu ostatniej debacie między kandydatami głównymi na urząd prezydenta w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Niektórzy błędnie mówią Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, ale oficjalna nazwa jest Stany Zjednoczone Ameryki. Gdyż wiadomo, że panowie są zaawansowani wiekiem. Jeden jest po prostu pchany przez różne lewackie, demokratyczne klany, bo jest zupełnie sterowalny ze względu na swoją chorobę. Niemniej jednak obecnie przeholowali zdecydowanie i zignorowali rzeczywistość i wyszło co wyszło, mleczko się rozlało. I teraz nie ma za bardzo procedury, jak zastąpić go innym kandydatem. No, rozlało się mleko. A drugi, no drugiego oczywiście znamy. Ja tutaj nie mówię o swoich sympatiach czy antypatiach. Ci, co słuchają mojego kanału, to moje sympatie i antypatie znają. Tylko mówię, że samo zjawisko gerontokracji nie jest już korzystne. Oczywiście ktoś powie, prezydent nie ma dużo do powiedzenia. I tak i nie, ale jednak ludzie, jak już wspomniałem, za nim, którzy są w rządach, które widzimy i w rządach, które nie widzimy, są nawet jeszcze od niego starsi. I to zarówno po jednej i po drugiej stronie. Duża część z nich. Więc gerontokracja faktycznie jest tu problemem. Oczywiście nie jestem za totalnym usunięciem ludzi starszych, gdyż ze względu w nich w niektórych przypadkach na doświadczenie, wiedzę są konieczni, żeby sprawy szły dobrze. Ale trzeba właśnie tej proporcji, tych ludzi w wieku pośrodku, którzy mają jeszcze wystarczająco energii i też doświadczenia, by coś zrobić. I nie są tak za bardzo odłączeni już przez wiek od problemów dzisiejszych ludzi w średnim i w młodszym wieku, gdyż do nich przynależą i rozumieją jeszcze swoje pokolenie plus młodzież. Dużo starsi już tego nie mają. Dlatego mamy obecnie, to jest jedna z przyczyn, aż tyle zaburzeń. I widzę obecny problem już od jakiegoś czasu. Przed wojną było podobnie, przecież widzimy te same starcze twarze jak Chamberlain, czy na przykład widzę, Zachód powtarza tutaj znowu problem Związku Sowieckiego ostatnich lat 70., 80., kiedy coraz starszy towarzysz zostawał sekretarzem i dobierał sobie gremium coraz starszych towarzyszy. Nawet żarty były w latach 80., że zarządzający Związkiem Radzieckim to są neandertalczycy. Przypominali bardziej neandertalczyków niż Homo sapiens. I dlatego też propagandowo dużo zyskał Gorbaczow, który był zdecydowanie młodszy, bo był około 50-latkiem. Był nieopierzonym kurczakiem w porównaniu do Andropowa czy Czernienki, którzy no długo nie pożyli, niemalże po wyborze od razu umierali. To też pokazuje, jak nie najlepiej system działał i obecnie Zachód przerabia ten sam problem, co Związek Radziecki pod koniec swojego istnienia. Historia się rymuje, powtarza, zatacza koła i kółeczka. A jest dlatego nauczycielką życia.
Tylko trzeba się chcieć od niej uczyć. Wzywam o umiar tutaj, w tym filmie i wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.